Witam. Wymieniamy dzisiaj świecę zapłonową w Nmaxie. I nie nagrywam od początku, ale tak. Chciałem y, taką irydową założyć, ale nie było dostępnej, y, więc taką zwykłą kupiłem. Co jeszcze? Na szybko nie mogłem znaleźć żadnego filmiku, jak się dobrać do tej świecy. Jakiś tydzień temu chyba gdzieś przypadkiem kątem oka widziałem jakiś krótki filmik, jak rozbierać, jak się dobrać do świecy w Nmaxie. Więc tak, tutaj zdjąłem już sobie te gumy, podkręcałem śrubki. Tutaj jest takie piny, są plastikowe, też wyjąłem jeden. Tutaj w, pod migaczem też jest taki jeden pin, trzeba go wyjąć. Czy trzeba, czy nie trzeba, zaraz zobaczymy. Tutaj są na śrubki normalne. No i teraz to tak z wyczuciem trzeba... A tu jeszcze pin był jeden. Z wyczuciem trzeba po prostu odciągać, bo jest to na takich zaczaskach. A tutaj ma takie gumowe bolce, takie z kapturkami. I co dalej? Czekaj, żeby to się nie powijało. I co dalej? Może tędy? Nie. Tak, tu widzę, mamy śrubę. To podkręcałem. Więc myślę jeszcze to zdjąć. I czy coś będziemy wiedzieć więcej? Myślę, że tak. Zobaczymy. No dobra, to ja to podkręcam i zaraz wam pokażę, co dalej. Też, że chyba faktycznie trzeba pół motoru rozebrać, żeby do tej świecy się dostać. Ojeju, jak to zdjąć, powiedz. Żeby to nie połamać. Wszystko. O. Już coś wypadło. Pewnie ta blaszka, która trzyma śrubkę. Tą owiewkę nie chcę odrywać, bo mam na kleju. Bynajmniej. O! Trzeba pociągnąć mocniej do tyłu. Jak już mamy wszystko podkręcane. I tu mi coś planuje teraz. Kurde. Co mi tu trzyma jeszcze? Czy to wysunąć, czy co to zrobić, nie wiem. O. Gdzieś? Tak się właśnie to urywa. I co to, gdzie to, skąd to wypadło? Jakaś podkładka. No. A tu spadła ta blaszka. Zaraz wam pokażę. Czekaj. Tak to wygląda.
Tutaj taka podkładka mi gdzieś wypadła. Nie wiem spod czego. Tu jest takie są blaszki metalowe, która trzyma śrubkę. Gdzie ona wpadła? Tam jest, dobra. O. Coś takiego. Co my tu mamy? Mamy bak. Jest tutaj płyn chłodniczy. Tu mamy rureczkę od tego. Co tu jeszcze możemy zobaczyć? Chłodnica. Ty, no dobra, gdzie jest ta świeca, mi powiedz? No teraz to jestem w szoku. Czy jestem ślepy? A tu jest, dobra, jest. No nie żartuj, taki kurde dostęp do świecy? Co wam powiem, to wam powiem. Świeca, świeca jest tam. Nie wiem, czy to widać, czekaj, może zaświecę. Świeca jest, proszę, o tu. Widać fajeczkę. Ha, teraz tak, klucz do świecy jest pod siedzeniem. A żeby otworzyć siedzenie, to tu mam takie kuferki sobie zamontowałem. Odbiegając od tematu, możecie napisać w komentarzach, co o tym myślicie, jak wam się podoba. Całkiem fajne, można jeszcze je poszerzyć, odpinając. Gdzieś zgubiłem covery przeciwdeszczowe na nie, ale to znajdziemy. Tu jeszcze taki ten trójkącik. I jaki zrobiłem patent, żeby to zamocować, bo do skutera ciężko zamontować taki yy, te uchwyty metalowe, nie? To zrobiłem taki patent, że przykleiłem takie mocne rzepy. O, tu na taki klej pianowy, a tutaj normalnie one były samoprzylepne. Takie kawałki. Dobra, ale nie o tym film jest. Yy, to tylko tak przy okazji. Teraz musimy się dostać po klucz. Ja się dostanę po klucz i zaraz wrócimy. Mm, Okej, mam klucz, ale słuchajcie, no dostęp nie jest za ciekawy. Tu jeszcze jest taka gumka na tym, na tej fajeczce, o tak. Żeby było tam, nie wiem, wodoszczelne i tak dalej, ale... Czekaj, zakładam to klucz.
No, puściła. No ale co dalej? Kurwa, dostęp jest przerąbany. Jakimś długim nasadowym kluczem by się przydało. Trzeba zrobić sobie, tam w Polsce taki miałem klucz zespawany, tata miał zespawany. Taki fajny, przegubowy. Z taką długą rączką. To przy tamtym motorze mam. No idzie, idzie, zobaczymy. No i co tu mamy? Czekaj, na tej kamerze nie złapię ostrości, pokażę wam na innej. Ale co? Pewnie już zużyta, nie? Przypalona i tak dalej. No, zrobiłem nią dziesięć tysięcy mil na tej świecy. W początku jest ponad rok. Okej, będziemy montować nową świecę. Ale co jest najciekawsze, że wydaje mi się, że w nowej świecy jest mniejsza odległość niż w starej. Ale dlaczego? Może... A, to już jest wypalone po prostu. Dobra. I tak muszę iść po baterię, bo się zaraz rozładuje i wyłączy się kamera, także będziemy montować. Okej, spróbujmy ją zamontować. A, poczekaj, bo tu jest jeszcze podkładka. Nie wiem, czy tu była. Nie zauważyłem. Wróć. Jest. Ale czemu ona jest tak nierówno? O. Okej. Żeby tylko dobrze złapał. O kurwa. No super. Jeszcze mi wypadła. Eju, eju, eju. Może ja ją kluczem nałożę tam. Tak przy okazji, wracając do tematu filmu, w którym wymieniałem wariator i pasek po linii. No to dzisiaj włożyłem oryginalny od Yamahy nowy pasek napędowy i już się tak nie tłucze, nie ma takich wibracji, więc nie wiem, on jest jakiejś innej szerokości. Tro-, przy-, próbowałem go przymierzyć, nie da się tak idealnie przymierzyć też. Nie chciałem się z tym babrać długo. Może jest delikatnie dłuższy, dlatego on był taki luźny.
Generalnie o co chodzi? O to chodzi, że no gonił po prostu na wolnych obrotach. Ten pokrywa była otarta na dole. Widać było, że, że po prostu on uderza. Z tej sprężyny dalej nie mam zestawu wymienionej. Nie mam tego klucza, nie kupiłem jeszcze, po prostu nie miałem czasu. Dzisiaj tak znalazłem czas wyjątkowo, żeby wymienić tą świecę. No i przy okazji ten y, pasek oryginalny założyłem. Także tutaj filmik wam wrzucę. Jak ktoś, jak nie widzieliście tego, jak wymieniam ten wariator. Ale czy to jest dobre? No, powiem tak, rolki już są poprzycierane. Tak jak tam ktoś napisał do mnie w komentarzu, że się nie smaruje, powycierałem, to niczym nie smarowałem. Faktycznie. Nie wiem skąd to wziąłem, gdzieś tam chyba ktoś oglądałem, że kupił specjalne pasty do tego. Nie wiem, pojeżdżę jeszcze trochę na tym po prostu i jak już kupiłem, to już to wyjeżdżę i wrócę do oryginalnych części. Najprawdopodobniej tak się wydarzy. Dobra, jak mocno tą y, świecę dociągnąć? Myślę, że tak porównywalnie do tamtej jest dociągnięta. Tak jak była. Teraz jak tą fajeczkę założyć? Czy tamto najpierw, czy od razu z tym? Bo od razu z tym założymy, prawda? W ten sposób. Jest ta gumka. Światło tu nie jest najlepsze. No ale jak to głęboko ma wejść? Chyba jeszcze. Moim zdaniem to było dość głęboko. Jeszcze jest taka opcja, że muszę jechać na stację. Paliwa sobie nabrać trochę do, do, bak, do karnisterka, bo podobno są jakieś problemy z dostawami paliwa i już gdzieniegdzie nie ma paliwa na stacjach. E, są limity, że można tylko za trzydzieści funtów zatankować. Także robi się ciekawie. Dobra, spróbujmy, czy to odpali, czy, czy tam coś jeszcze trzeba dopchnąć, dociągnąć. Nie wiem. Może ta guma przyblokowała. Także mogłem najpierw ją ubrać, założyć.
O, spróbujmy odpalić, tylko muszę go dać na centralę. No i odpalił. Powinien teraz mieć lepsze spalanie, nie? Na nowej świecy. Jak myślicie? Tłuką mi się te plastiki i ten uchwyt na telefon. No dobra, działa, można go skręcać. Jeszcze przy okazji chciałem wam pokazać, mam nową oponę, ponieważ ostatnio wracając z pracy złapałem gumę. I mam, na szybkiego znalazłem o, jakiś tam serwis, mieli jedną gumę, to nieważne. Mówię, zakładajcie jaką macie. Jest to coś takiego. Nie wiem, bo jeszcze nie sprawdzałem opinii, ani nie znam się jeszcze tak dokładnie na tych modelach opon. Jeśli wiecie coś na temat tej opony, to napiszcie. Napiszcie, czy dobra, czy zła. Na jakie, na jakie, hmm, na jakie podłoże się nadaje. Czy dobra jest na, na deszcz, czy na, czy nie. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, ja go będę składał. To by było chyba na tyle. Także myślę, że jak ktoś nie będzie wiedział, to, to mu trochę pomoże ten filmik, jak się dostać do świecy. Dzięki, na razie.